Cześć, Marcin z tej strony. E, dzisiaj podejmę próbę spawania mokrą elektrodą E B sto pięć, E R sto pięćdziesiąt. Mam nadzieję, że kamera złapie ostrość, chociaż wątpię. Tutaj mam trzy elektrody wyjęte wprost, z, z, że tak powiem, z wody. Już widzę pęknięcia, więc nie wróżę temu nic dobrego. A tu jest elektroda obok dla porównania kolor, wyjęta z pieca ze stu pięćdziesięciu stopni po dwóch godzinach. Widzę, że może to być, że tak powiem, porażka, bo otulina zaczyna odpadać. Dobra, zobaczymy, co się uda zrobić. Także zobaczymy, co się uda zrobić. Przygotowuję się dalej. Za chwilę zobaczymy. Witam ponownie. Mam nadzieję, że nie zepsułem dźwięku. Dzisiaj, jak już zapowiedziałem, spawamy mokrą elektrodą. Nie wiem, czy mi się uda, bo mm, moczyłem elektrodę E R sto pięćdziesiąt przez noc. Okazuje się, że w zasadzie odpadła całkowicie od niej otulina, mm, więc elektrody rutylowe są wybitnie nieodporne na wilgoć, jeżeli chodzi o przechowywanie. Moczyłem teraz od rana przez jakieś dwie godziny. Widzę, że już pojawiają się pęknięcia na otulinie. Nie wiem, czy mi się uda tym spawać. Dla punktu odniesienia wziąłem jedną elektrodę i wrzuciłem do pieca na jakieś też dwie godziny w sto pięćdziesiąt stopni. Jest zupełnie innego, innej barwy. osiemdziesiąt pięć amperów, arc force włączony, hot start wyłączony. Eee, dajmy na dziewięć i pół przyciemnienie. Powinno być ok. Może nie, dajmy dziesięć. Przyciemnienie dziesięć. Najpierw położę ścieg elektrodą suchą. Potem spróbuję położyć ścieg elektrodą mokrą. Podejrzewam, że mi eksploduje za pierwszym razem. Oczywiście nikt nie spawa elektrodami, które były moczone w wiadrze. To, co ja robiłem właśnie przed chwilą. Niemniej jednak yy, mam nadzieję, że sam się przekonam, czy wilgoć dramatycznie wpływa na spawanie, czy nie. No już widzę, że w przypadku elektrod rutylowych sześćdziesiąt trzynaście będzie miało to znaczenie. Ok, próbuję położyć ścieg suchą elektrodą.
Pięknie wystartowała. Pomijając moją drżącą rękę, idzie pięknie. Prąd troszeczkę za duży, mi się wydaje, osiemdziesiąt pięć amperów, mógłby być mniejszy. Zapach też standardowy, jak na elektrodę rutylową. Tak, prąd za wysoki. Za wysoki prąd, ale dramatu nie ma. Dostałem skórkę. Ściek jest bardzo fajny. Na początku oczywiście widać nierówności, drżąca ręka, chłodny materiał i wtedy od razu wszystko widać. No dobrze. Wiecie co? Chyba zostawię te osiemdziesiąt pięć amperów i obok spróbuję położyć ściek elektrodą, która jest mokra, super mokra. Problem ze startem. Wystartowała. Już widzę, że zachowuje się inaczej. Otulina pęka tuż przy jeziorku. Zgasła. Trudno zbić szlakę. Dobrze, spróbujmy jeszcze raz. Podejrzewam, że... O! Zobaczcie, nie wiem, czy to widzicie. Pęknięta cała otulina. Tą elektrodą już nie testowamy. Weźmy kolejną. Ta chyba jest w lepszy... O! Tu nie, otulina odpada. Może ta. No dobra, spróbujmy to. Znaczy generalnie to zaobserwowałem. Zaobserwowałem, że już mi w ręku odpadła otulina. No cóż, to by było na tyle. Eee, powiem wam, co zaobserwowałem. Jak już tylko do, dochodziłem w zasadzie yy, do jeziorka, elektroda się wtapiała w jeziorko, to tuż nad jeziorkiem widać było, jak otulina odpada i eksploduje. Więc e, Elektrody rutylowe sześćdziesiąt trzynaście są wybitnie nieodporne na warunki atmosferyczne, szczególnie wilgoć. Po pierwsze, bardzo wilgotnymi elektrodami widać się nie da spawać, bo odpada otulina. Dwa, jak będziecie, jak będziecie je przechowywać w wilgotnych, że tak powiem, piwnicach, garażach i tym podobne, to jednak warto było, żebyście sobie za, zaopatrzyli się w piecyk. Nie są już jakoś szczególnie drogi, są bardzo tanie piecyki. Szkoda wyrzucać, że tak powiem, całą paczkę elektrod. Ona nie jest jakoś szczególnie droga, ale jeżeli powiedzmy musicie pospawać coś raz w roku, to kupowanie paczki elektrod za sześćdziesiąt złotych, mówimy to o elektrodzie E S A B, to mniej więcej jakiś, to jest taki koszt około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu złotych, no to jednak yy, warto zainwestować w ten piecyk za te dwieście złotych, yy, zamiast yy, kupować co chwilę paczkę elektrod. No próbowałem, próbowałem, nie udało się. Nie wiem, czy mi się uda pokazać. Mam nadzieję, że widzicie. Tutaj ten ściek. Tak, już powinniście widzieć. Tutaj ten ściek, ten dłuższy, to jest elektroda suszona, wystartowała w miarę fajnie. Potem już fajnie szła. Ta druga wystartowała jakoś, ale już z prowadzeniem był, że tak powiem, dramat. W zasadzie, znaczy odpadła z niej odulina, elektroda zgasła i na tym się, że tak powiem, wszystko skończyło. Także elektroda sześćdziesiąt trzynaście, moczona, e, porażka.